Witam kochani, niezwykle ciepło i serdecznie i oczywiście jak to ja zapraszam i ciągle powtarzam tą samą formułkę, czyli niezwykle ciepło i serdecznie, ale tak to czuję, dlatego tak do Państwa mówię. Jest mi bardzo miło. Dzisiaj mamy wtorek i troszeczkę zmieniam kolejność, ponieważ zawsze w czwartki robiliśmy medytację, relaksację, opowiadałam o różnych, wykonywaliśmy różne ćwiczenia, ale że, kochani, jest taki czas, że bardzo dużo osób choruje, ma problemy ze zdrowiem, kicha, kaszle i tak dalej, i te wszystkie przeziębienia, grypy nie mogą przejść. W związku z tym pomyślałam sobie, że dobrze byłoby, kochani, żeby na przykład w drugiej części dzisiejszego programu przeprowadzić taką krótką relaksację e, związaną z doenergetyzowaniem naszych centr energetycznych, czyli czakr. E, Jeżeli czakry nasze są doenergetyzowane, jeżeli pięknie wibrują, jeżeli wibrują w nich fantastyczne, czyste kolory, wtedy po prostu jesteśmy bardziej odporni na wszelkiego rodzaju nie tylko zabrudzenia energetyczne, ale oczywiście również jesteśmy silniejsi, bardziej odporni i mniej zapadamy na zdrowiu. Dlatego dzisiaj, kochani, w drugiej części chcę przeprowadzić z Państwem taką fajną, króciusieńką relaksację. Czyli co, kochani? Jak będzie przerwa, dwie trzy minutki, to pamiętajcie o tym, żeby przygotować sobie świeczuszki, zapalić, znaleźć spokojne miejsce, gdzie nikt nie będzie przeszkadzał, bo wiecie sami Państwo, jak to jest, że jeżeli tylko siadamy do relaksacji bądź medytacji, ta energia od razu przyciąga do nas e, naszych domowników, naszych bliskich, zwierzęta, dzieci. To tak jest. W związku z tym po prostu zabezpieczcie się w ten sposób, żeby nikt Wam nie przeszkadzał. Zwierzętom pozwólcie położyć się koło siebie, niech też zaznają takiego spokoju i wyciszenia i dobrej energii. E, najważniejsza sprawa, żebyście sobie znaleźli taki kącik, usiedli bądź się położyli, nie ma to znaczenia, luźne ubranie, pamiętajcie o tym Państwo, no i wyłączcie koniecznie telefony. I po przerwie, po tej króciusieńkiej przerwie oczywiście zrobimy sobie taką podróż przez nasze czakry. Serdecznie zapraszam. A teraz o czym, kochani? E, również, jako że już cały czas ym, będziemy w dzisiaj, we wtorek, opowiadać o energii, przeprowadzać relaksację, to myśl, pomyślałam sobie, że troszkę przybliżę Państwu temat stresów, e, ponieważ jest to Ja nie powiem dżuma, ale jest to strasznie, bardzo często występuje stres, jeśli chodzi o nas. I w związku z tym jest związany również z tym, że przez stres właśnie często jesteśmy mniej odporni na różnego rodzaju, nie tylko zabrudzenia energetyczne, ale również na wszelkie choroby. Jest wielka różnica między chorobami, na jakie zapadaliśmy na przykład sto lat temu, a teraz współcześnie. Wiele z tych chorób niestety ma podłoże stresowe. W związku z tym dzisiaj też chcę Państwu przedstawić takie łatwe, bardzo proste sposoby, żeby ten stres po prostu zniknął z naszego życia. Jeżeli czujemy się poddenerwowani, napięci, są takie bardzo proste sposoby, yy, przy pomocy których pozbywamy się stresu i przede wszystkim napięcia z ciała. A co robimy? Po prostu zaczynamy oddychać w odpowiedni sposób. I dzisiaj chcę Państwu o tym powiedzieć, ale zanim przejdę do tego, kochani, chciałam Państwu jako ciekawostkę, dla mnie jest to w ogóle wspaniała rzecz, yy, przeczytać taki króciusieńki fragment, fragment z Ewangelii yy, Pokoju Eseńczyków. To jest bardzo, kochani, to jest tak cudowna rzecz mówiąca o oddechu. Dlatego mm, muszę to koniecznie, kochani, Państwu przeczytać. Chwilkę, malutki fragment. Posłuchajcie sobie, już w tamtych czasach tak cudnie pisano o oddechu. Szukajcie świeżego powietrza, lasów i pól. Tam wśród nich znajdziecie anioła powietrza. Zdejmijcie buty i odzież i pozwólcie, aby anioł powietrza objął całe wasze ciało. Niech oddech wasz stanie się długi i głęboki, aby anioł powietrza mógł przeniknąć do waszego wnętrza. Zaiste powiadam wam, anioł powietrza usunie wszelki brud z waszych ciał, który od środka i z zewnątrz was zanieczyszcza. Zaiste wszystko musi odrodzić się poprzez powietrze i prawdę, gdyż nasze ciało oddycha powietrzem Matki Ziemi, a nasz umysł oddycha prawdą niebiańskiego Ojca. Czyż nie cudne, kochani? Oczywiście jest jeszcze dużo innych fragmentów, ale nie ma na to czasu, żeby jeszcze czytać Państwu to. W każdym razie już wtedy, tyle wieków temu, kochani, zwracano uwagę na oddech. Uważano, że ten oddech nasz, nas uzdrawia, działa na nas cudownie, e, że nad powietrzem czuwają anioły. Cudowny fragment, cudowny fragment mówiący o tym, że świeże powietrze, odpowiednie oddychanie po prostu uzdrawia. A teraz już przechodzę do głównej części programu mojego, czyli opowiem Państwu, co robić, kiedy dopada nas taki zły nastrój.
Kiedy jesteśmy bardzo zdenerwowani, zestresowani. Długotrwałe działanie stresu, jak sami Państwo wiecie, może się o, objawiać różnie. Przede wszystkim może się objawiać w naszym ciele fizycznym w postaci różnego rodzaju zaburzeń. Stąd bardzo ważne jest to, ażeby pozbywać się, starać się zmniejszać te napięcia i stres. Przede wszystkim przy takim długotrwałym stresie mogą powstawać w naszym organizmie, zwłaszcza w naszym układzie krążenia, różnego rodzaju zaburzenia, co jest też, kochani, niestety niebezpieczne. Ale nie tylko mogą powstawać zaburzenia w naszym układzie krążenia. Również mogą powstawać zaburzenia na przykład w naszym układzie trawiennym, w naszym układzie moczowym. Mogą również stres może również przejawiać się zaburzeniami psychicznymi. Musicie Państwo o tym pamiętać. Z czego to wynika? Tak się zastanawiałam. Przede wszystkim jest to związane z takim przemęczeniem ciągłym. Kochani, my ciągle gdzieś biegniemy, ciągle coś załatwiamy, cały czas żyjemy w napięciu. Stąd dopada nas bardzo często takie przemęczenie. E, nasze lęki. W dzisiejszych czasach mamy coraz więcej lęków. Właściwie bardzo dużo rzeczy powoduje nasze lęki. Boimy się utraty pracy, boimy się tego, że na przykład jeżeli mamy jakieś oszczędności, to bank, w którym je trzymamy, splajtuje. Boimy się różnego rodzaju agresywnych zachowań. Reagujemy również stresem na konflikty wszelkiego rodzaju, a co tam dużo mówić, boimy się po prostu też o naszą przyszłość. To wszystko niestety zaburza równowagę, kochani, w naszym organizmie. Stres wywołuje nie tylko mm, takie konkretne sytuacje, lecz e, to jest tak, że e, samo myślenie o stresie również może wywoływać różnego rodzaju zaburzenia w naszym organizmie. Pamiętajcie o tym Państwo, a często zdarza się, że cały czas o czymś myślimy, cały czas myślimy o naszych lękach, o tym wszystkim, co ewentualnie złego może nas spotkać i nawet tako, takie samo myślenie o tym stresie po prostu może zaburzać wiele czynności naszego organizmu. E, bo tak naprawdę e, za mało Za mało odpoczywamy, za mało relaksujemy się i nasze myśli bez przerwy nad czymś skupiamy. Oczywiście, jeżeli skupiamy nasze myśli na fajnych, pozytywnych rzeczach, to jest super, kochani. Ale jeżeli skupiamy nasze myśli na tych negatywnych rzeczach, to niestety e, mamy coraz więcej problemów związanych z naszym zdrowiem.
Przecież my często oczami wyobraźni, jeżeli o czymś myślimy, to oczami wyobraźni widzimy takie sprawy, które w danej chwili tak naprawdę, których w danej chwili nie potrafimy rozwiązać, a mimo to zajmujemy się nimi. I jeżeli byśmy na ten temat, o tym sobie pomyśleli, kochani, tak bardziej uważnie spojrzeli na to wszystko, na nasze myśli, na to, na, na, na to co, co powstaje w naszej wyobraźni, wtedy, kochani, po prostu doszlibyśmy do wniosku, że to naprawdę nie ma sensu, że to naprawdę nie ma sensu, bo tak naprawdę to są to nasze myśli, tak naprawdę te sytuacje nie mają, po prostu nie mają racji bytu w naszym życiu, one po prostu u nas nie działają, a my mimo to cały czas o tym myślimy i zajmujemy się tym. Przecież są osoby, które bez przerwy martwią się. Ja wiem, że życie nie jest łatwe, ale cały czas się zamartwiamy o wszystko tak naprawdę. I to też wywołuje taki wielki stres, mm, wewnętrzny niepokój, takie zatroskanie ciągłe, obawy. Wszystko to ma wpływ, kochani, na nasz organizm, przede wszystkim na nasze ciało fizyczne, ale również i nasz, na naszą psychikę. Pamiętajmy o tym. Porówna-, jeżeli byśmy porównali rodzaj chorób, jakie miały miejsce na przykład sto lat temu, a teraz, to zobaczylibyśmy, że dzisiejsze choroby, większość z tych chorób niestety wywodzi się, kochani, ma związek ze stresem, tak. Obecnie występuje coraz więcej chorób takich przewlekłych, obecnie występuje coraz więcej chorób zwyrodnieniowych związanych na przykład z układem krążenia. W poprzednich wiekach tego nie było. Z nowotworami złośliwymi było ich o wiele mniej, kochani. Z problemy, występują problemy również w tej chwili z układem oddechowym, z układem trawiennym, e, problemy z układem krążenia, z aparatem ruchu, kochani, e, jak również zaburzenia organizmu bez widocznych powodów, bez widocznych skut-, y, przyczyn. To jest tak, ja, kochani, spotykam się teraz z wieloma takimi sprawami i przede wszystkim te rzeczy wszystkie, e, właściwie nie wiadomo, skąd się biorą te zaburzenia fizyczne. Są osoby, które cierpią, mają róż-, wiele dolegliwości, chodzą po lekarzach, robią badania, a te badania właściwie niczego nie pokazują. Te badania nie potrafią znaleźć przyczyny tej choroby. Są to choroby różne, związane z układem trawiennym, z wszelkiego rodzaju zaburzeniami. Są to choroby związane z różnego rodzaju alergiami i wi-, tak naprawdę nie wiadomo na co. E, są to takie choroby, których bardzo trudno ustalić jest po prostu przyczyny powstania tej choroby. Niestety dzisiaj mamy takie czasy, że takie choroby występują.
E, a sto lat temu mniej więcej zupełnie były inne choroby, były związane z czym innym, przede wszystkim z bakteriami, z chorobami bakteryjnymi wieku dziecięcego i tak dalej. Jeżeli porównamy te dwie listy tych schorzeń, stwierdzimy, że większość schorzeń powstających dzisiaj, czyli w naszych czasach, ma po prostu na wpływ na powstanie tych chorób ma stres, co tam dużo mówić. E, wiadomo, że nie wszystkie choroby są spowodowane stresem, na pewno, ale spora ich liczba jest właśnie z takimi stresogennymi sytuacjami powiązana. E, stwierdza się, już dawno stwierdzono, że lęki, te napięcia, takie depresje, zmienne nastroje mają ogromny wpływ na nasz system odpornościowy. Stąd właśnie w dzisiejszych czasach mamy zmniejszoną odporność. Stąd właśnie w dzisiejszych czasach zapadamy na różne takie przewlekłe choroby. Osoby z zaburzeniami psychicznymi również o wiele łatwiej zapadają na choroby na przykład infekcyjne. Musicie o tym Państwo pamiętać. Nie tylko osoby z zaburzeniami psychicznymi, ale również osoby, które mają, towarzyszy im ciągle taki zmienny nastrój i nie potrafią po prostu poradzić sobie z napięciami i stresem. Również o wiele częściej zapadają na choroby infekcyjne niż osoby o silnej psychice. W związku z tym takie ważne jest, kochani, żeby wzmocnić tą psychikę, żeby zacząć troszeczkę inaczej patrzeć na życie, właśnie po to, żeby, żebyśmy żyli w zdrowiej, żebyśmy nie zapadali tak często na te po prostu choroby. Następstwem długotrwałego stresu może być również sięganie po różne używki. Wiecie Państwo, jak to jest. Próbujemy w ten sposób zagłuszyć różne problemy. Próbujemy zagłuszyć napięcia występujące w naszym życiu. To tak to jest, że jeżeli sięgamy po te używki, to po prostu ta chwila jest taka, że już nie myślimy o tych problemach. Nie myślimy, nie skupiamy się nad tym, co zrobić, żeby się pozbyć tego. Wtedy wydaje nam się, sięgając po te używki, że po prostu będzie nam łatwiej. Ale niestety to tak nie działa. To działa tylko przez chwilę, a potem jest jeszcze gorzej i błędne koło niestety. Zwiększa się również w zastraszającym tempie, mili Państwo, liczba osób uzależnionych nie tylko od właśnie od narkotyków czy od alkoholu, ale także od leków. Musimy sobie zdawać z tego niestety sprawę, ponieważ spożywamy jako społeczeństwo, my ludzie, coraz więcej leków, kochani. Tak e, przyzwyczailiśmy się do spożywania tych leków, że nawet taka najdrobniejsza przypadłość, najdrobniejsza niedogodność Jeżeli występuje w naszym organizmie, w naszym ciele, od razu sięgamy po, po leki. Gwałtowne emocje, i to tak jest. Sięgamy po leki, ale to nic nam nie daje, kochani, tak naprawdę. Przyzwyczailiśmy się do tego, że zamiast na przykład wyjść na świeże powietrze, pooddychać trochę, e, fizycznie poruszać się, prawda, zapisać się, nie wiem, na jakiś taniec, zapisać się na basen albo chociaż pospacerować, my wolem, wolimy zażyć pigułkę. E, ilość spożywanych lekarstw, tych bez recepty, po prostu rośnie. Tak się przyzwyczailiśmy do tego, zresztą media epatują nas różnego rodzaju reklamami, stąd sięgamy bardzo często, wtedy nawet kiedy nie potrzeba, po te rzeczy i nasz organizm po prostu przyzwyczaja się, co też negatywnie wpływa i przyczynia się również do powstawania wielu, wielu stresów. Eee, Jak sobie poradzić z tymi stresami? Co robić? E, wiadomo, że jeżeli wpadamy w takie gwałtowne emocje, jeżeli jesteśmy poddenerwowani, to nasz oddech zaczyna być przyspieszony, czyli zaczynamy przy, przy takim poddenerwowaniu, zaczynamy coraz szybciej oddychać. Możecie Państwo zaobserwować, jeżeli jesteście zdenerwowani, jeżeli jesteście nawet źli na pewne osoby, na partnera bądź na, na współpracownika, jeżeli jesteście, nieładnie mówiąc, wkurzeni, wtedy obserwujcie swój oddech. Zobaczycie, że staje się przyspieszony, zaczynacie oddychać bardzo gwałtownie i bardzo szybko. I co wtedy należy robić? Właśnie, jesteście w takim pobudzeniu, w takim zdenerwowaniu. Najważniejszą sprawą, jaką teraz, jaką wtedy możecie zrobić, żeby sobie pomóc, jest spowolnienie oddechu. Czyli jesteśmy wściekli, jesteśmy pełni emocji. Powinniśmy stanąć albo usiąść i świadomie skoncentrować się na oddechu i świadomie spowolnić swój oddech. Jeżeli spowolnimy swój oddech, to po prostu o wiele lepiej poradzimy sobie z, z, z tymi emocjami. Te emocje zaczną się wyciszać i po prostu odchodzić. Zobaczcie Państwo, oddychamy szybko, jesteśmy źli, jesteśmy wściekli, siadamy, koncentrujemy się na oddechu i zaczynamy powoli oddychać. Spokojnie, ale przez nos, kochani. Staramy się skoncentrować na naszym oddechu. Oddech staje się powolny, reakcje się wyciszają.
A my się po prostu uspokajamy. W stanach lękowych świadome spowolnienie oddechu również prowadzi do zmniejszenia lęku, czyli jeżeli ogarniają nas często taki lęk, panika, również siadamy, koncentrujemy się na oddechu i zaczynamy powolusieńku i spokojnie oddychać. U osób, które odczuwają różnego rodzaju zmęczenie, stany depresyjne czy zaburzenia psychosomatyczne, występuje również takie zesztywnienie w obrębie mięśni oddechowych. Możecie Państwo to zobaczyć, prawda? Może rów-, można również zauważyć, że właśnie przy takich osób w takich stanach depresyjnych albo z zaburzeniami psychosomatycznymi również e, oprócz tego napięcia w klatce piersiowej mogą się również wystąpić takie podniesienie ramion. Tu wszystko staje się blachą, tu wszystko staje się sztywne. E, napięcia w klatce piersiowej powodują to, że po prostu zaczynamy bardzo płytko oddychać. E, jedna z metod poradzenia sobie z tymi rzeczami są ćwiczenia. Ćwiczenia e, pogłębiające przede wszystkim oddech, czyli powolne i głębokie oddechy, które również są pomocne, jeżeli na przykład mamy sztywność mięśni, jeżeli mamy ostre i przewlekłe dolegliwości, kochani, dróg oddechowych. Powolne i spokojne oddychanie również pięknie pomaga przy tego typu problemach. Zaburzenia w układzie trawiennym też wspomaga i leczy te zaburzenie powolne i spokojne oddychanie. Gimnastyka tu tych mięśni, które są odpowiedzialne za oddychanie. Również stwierdzono, że przy zaburzeniach mowy właśnie takie powolne i spokojne oddychanie pięknie działa. Co robimy? Wybieramy porę przede wszystkim, kiedy nasz żołądek jest najmniej obciążony i robimy sobie takie krótkie sesje oddechowe, na przykład przed śniadaniem, co doskonale wpłynie na nasze krążenie. Jeżeli nie możemy przed śniadaniem, to możemy zrobić sobie taką sesję oddechową po prostu wieczorkiem, ale pamiętajcie Państwo o tym co najmniej dwie godziny po kolacji. Eee, Jeżeli ćwiczymy po kolacji, to po prostu będziemy lepiej wypoczywać w nocy. Co robimy? Po prostu. E, najważniejsza sprawa, żeby koncentrować się e, na naszym oddechu, żeby swoją wewnętrzną uwagę kierować właśnie na taką, e, na nasz oddech. Siadamy wygodnie na przykład na krześle. Będziemy bardzo, musimy być wtedy świadomi i skierowani na nasze oddychanie. I zacznijmy się na początku po prostu przeciągać. I cały czas obserwujemy oddech. Przeciągamy się w różne strony, obserwujemy, jak oddychamy i staramy się spowalniać ten oddech.
Kładziemy dłonie na brzuchu i przez dłonie słuchamy swojego spowolnionego oddechu. Proszę pamiętać, żeby to oddychanie e, wykonywać przez nos, czyli siedzimy na krześle, koncentrujemy uwagę na e, naszym oddechu i świadomie i powoli oddychamy przez nos. To bardzo, bardzo pięknie wpływa na naszą przeponę, to gimnastykuje naszą przeponę, to również gimnastykuje wszelkie nasze mięśnie odpowiadające za oddychanie. Tu wszystko zaczyna po dłuższym stosowaniu takiego króciusieńkiego ćwiczenia, pięć minut dziennie, dwa razy dziennie, świadome, powolne oddychanie, skupianie się na swoim oddechu, oddychanie przez nos uruchamia naszą przeponę, kochani, bo my tak naprawdę po prostu nie umiemy oddychać i to jest bardzo ważne, kochani, żebyście to robili. Następną rzeczą, jaką możemy robić, żeby uruchomić przeponę, żeby dotlenić organizm, żeby pozbyć się stresu, jest ziewanie, kochani. To wcale nie jest trudne. Otwieramy buzię jak najszerzej i po pewnym czasie, jak trzymamy tak otwartą tą naszą paszczękę szeroko, przychodzi samo ziewanie, kochani. Róbmy tak co najmniej trzy razy rano i co najmniej trzy razy wieczorem, siedząc na tym krześle. To bardzo pięknie harmonizuje nasz oddech, to bardzo pięknie dotlenia naszą krew. Nie bójmy się oddychać jak najszerzej, tylko, kochani, ostrożnie, żeby po prostu nasza szczęka nie wyskoczyła z zawiasów. Pamiętajcie o tym Państwo. Co jeszcze możemy y, zrobić? Pamiętajcie również, że ziewanie przywraca taką równowagę poziomu między poziomem tlenu a dwutlenku węgla w naszej krwi. To jest bardzo yy, ważne. Oczywiście również nie tłumimy wzdychania, możemy nawet wywołać takie swoje wzdychanie, ziewanie, stękanie, nie tłummy płaczu, nie tłummy żadnych emocji, kichania, kaszlu, bo to wszystko uruchamia naszą przeponę i to wszystko pozwala nam pozbyć się stresu. Pamiętajcie, że śmiech również pięknie działa. Śmiech ożywia nas. Śmiech powoduje to, że stres gdzieś tam ulatuje, prawda? Więc śmiejmy się. Nauczmy się również śmiać z siebie. Nauczmy się dystansu, kochani, do siebie. To jest bardzo, bardzo ważne. E, nie tłummy własnych uczuć. Dotyczy to zwłaszcza mężczyzn, który uważa, którzy uważają, że prawdziwy Indianin to taki Indianin, który nie pokazuje emocji, albo prawdziwy mężczyzna to taki mężczyzna, że nigdy nie płacze. To nie jest prawda. Tłumiąc emocje, tłumimy również swój oddech. Tu tworzy się blacha, kochani, nasza przepona staje się sztywna, nie oddychamy i, i coraz częściej pod wpływem stresu po prostu zapadamy na różnego rodzaju choroby.
Możecie śpiewać, możecie krzyczeć, możecie gwizdać, mówić. To jest fantastyczny sposób. Pokażę Państwu jeszcze jedno ćwiczenie. Wyobrażacie sobie, że przed Wami pali się świeca, prawda? I Wy próbujecie ją zdmuchnąć, czyli nabieracie powietrza i z całej siły dmuchacie na tą wyobrażoną świecę. Te ćwiczenie, takie pięć minut dziennie, również uruchamia przeponę i pozwala nam pozbyć się stresu. Czyli nabieramy powietrza i przed nami pali się świeca, wyobrażamy sobie, jak się gasi. Pięć minut takiego powolnego, długiego wydychania powietrza. Wdych, wdech powinien następować samoistnie, nie powinien być wymuszony, czyli a wdech taki delikatny. Wdech delikatny, jeszcze raz. Gasimy świecę. Obserwujmy swój oddech, czy jest regularny, czy jest przyspieszony. I najważniejsza sprawa, nauczmy się oddychać w trzech fazach, czyli nabieramy powietrze, wdech przez nos, wydech przez nos i pauza. Liczymy do trzech. Raz, dwa, trzy. Wdech, wydech i pauza. Raz, dwa, trzy. Spróbujmy nauczyć się takiego oddychania. Takie oddychanie cudownie relaksuje. Takie oddychanie uruchamia naszą przeponę. Uczymy się dzięki temu po prostu y, fajnie oddychać, a co za tym idzie, stres nie dopada nas, a nawet jak nas dopadnie, my po prostu siadamy, y, skupiamy uwagę na naszym oddechu i po pewnym czasie, po bardzo coraz, jeżeli będziemy trenować to często, kochani, to po pewnym czasie będzie to stanowić fantastyczne remedium na różnego rodzaju stresy, na poddenerwowanie, na blokady. To jest tak, jakbyśmy usiedli, dookoła szaleje burza, w nas również szaleje burza, a my siadamy tak jak wokół cyklonu, gdzie panuje spokój, koncentrujemy się na oddechu. Kładziemy ręce na brzuch i na trzy, w trzech fazach po prostu oddychamy. Spróbujcie Państwo robić to. To jest naprawdę fantastyczna rzecz. To fantastycznie pomaga. A zobaczcie, jakie to jest proste. Wystarczy poświęcić na to pięć minut rano i pięć minut wieczorem. Wystarczy spojrzeć na siebie z dystansu i zacząć odrobinkę śmiać się z siebie, odrobinę żartować, E, spojrzeć na siebie troszeczkę z perspektywy, może i z lotu ptaka, a zobaczycie wtedy, że zupełnie niepotrzebnie większość naszej energii skupia się właśnie na tych naszych obawach, na tych naszych lękach i to tak naprawdę nie ma sensu, bo przez to, że skupiamy się na tym, to właściwie i tak nic z tym nie możemy zrobić tak naprawdę. Pamiętajcie o tym Państwo, żebyście po prostu nauczyli się oddychać, żebyście przyzwyczaili się do głębokiego, powolnego oddychania, które odreagowuje, kochani, nasz stres. Po przerwie mam nadzieję, że przygotujecie Państwo sobie świeczuszki, zapewnicie sobie Państwo spokój, wyłączycie telefon i po prostu po przerwie zrobimy sobie taką krótką, no nie taką krótką, bo prawie półgodzinną podróż przez nasze centra energetyczne, czyli podróż przez czakry. Dziękuję pięknie, kochani, i do zobaczenia za króciutką chwilkę.